Mamy w tym tygodniu kolejne wyzwanie. Tym razem jedno z fajniejszych, ale trudniejszych jednocześnie, czyli brak dowodów. Te duchy naprawdę nie chcą ci pomóc, ale jesteśmy pewni, że sprostasz temu zadaniu. Mamy zidentyfikować duchy na Grafton Farmhouse. No więc, o, szkoda, że nie ma eventu na tej mapie akurat. No, ale trudno. Głupie, że nie zrobili, żeby ustawić ten tygodniowe wyzwanie razem z tym eventem, że można byłoby jednocześnie robić wyzwanie i punkty zbierać. Trochę głupio zrobili, zmarnowana szansa, no ale trudno. No, czy co mamy? Mamy no evidence i mamy wszystko praktycznie tieru drugiego, czyli mamy taki podstawowy, bardzo podstawowy sprzęt. Paul Johnson. Mikrofon, bla bla bla, kadzidło, o tym nie będziemy musieli się przejmować za bardzo. Weźmy sobie aparat. Weźmy sobie na razie sprzęt taki właśnie jak EMF, ponieważ na początku chcemy odnaleźć ducha. Zaczynamy w 100% sanity, a to nie jest, że mamy 0 psychiki. Więc od razu nie zostaniemy zaatakowani. O, bezpiecznika nie mam włączonego. Ale wykorzystamy EMF właśnie, żeby w miarę zlokalizować ducha na początku. Na początku przydałoby nam się wiedzieć, gdzie duch jest. Bo za pomocą temperatury ducha na początku nie odkryjemy. O, mamy lustro. O, okej. Lustro może być bardzo przydatne, nie powiem. No dobra, mamy zasilanie. Więc użyjmy sobie lustra, why not? Troszeczkę psychiki obniżymy i przy okazji będziemy wiedzieć w miarę, gdzie duch jest. Jest w łazience. O, łazienka. O, kilka łazienek tu mamy. Okej, mamy kilka łazienek. Chyba mamy dwie łazienki. I tam to nie wyglądało jak to, chyba. Chyba nie, to wyglądało jak inne. Duchu, chyba tu jesteś, co? Ja, okej, widziałem to. Ja, bo ta osłonka taka była z lewej strony, a tam łazience na dole była po prawej stronie, więc ja raczej wiem, że duch jest tutaj. Więc możemy teraz. Tak. Oh, hello. Well, duch zrobił nam ghost event i wiem, że to nie będzie Phantom. I przy okazji, raczej bym powiedział, że to nie będzie Shade, ponieważ tu gram na wysokiej psychice. Owszem, troszeczkę psychiki nam straciliśmy, chyba 20% na użycie lustra. Ale Shade raczej przy takiej wysokiej psychice. Okej, troszeczkę nam spadło tutaj jednak psychiki, chwilę w ciemności byliśmy. Więc może jednak zostawię Shade'a, bo Shade ogólnie, jak mam na przykład 100% psychiki, ma chyba 0%, żeby móc zrobić Ghost Event. Bo jest po prostu nieśmiałym duchem. Więc mam małą szansę, że będzie tam się ukazywać. No dobra, więc mamy no evidence, czyli ten cały sprzęt jest praktycznie useless. Projektor dots, spirit box. Termometr jest jeszcze ok, dzięki termometrze możemy w miarę odkryć pokój ducha, jakby na przykład duch zmienił pokój czy coś. Możemy na początek sobie odkryć jakieś łatwe duchy. Najprostsze duchy to są takie jak Wraith, Mimic na No Evidence. Fantoma już wiemy, że to nie jest, bo cyknęliśmy duchowi zdjęcie i duch nie znikł, więc to już wiemy. Ale możemy poszukać sobie orbów. Ponieważ Mimic ma orby. Nieważne, czy to jest No Evidence, czy nie. Mimic będzie miał orby. Jeżeli byłby to Mimic, co byłoby very cool, mielibyśmy bardzo łatwe zadanie. Ale widzę, że orbów nie ma. No, orbów nie ma. Możemy sól rozstawić. Tutaj duchowi. Mamy też smudge stick już na wszelki wypadek. Ale poprzenosimy kolejne rzeczy. Więc Mimic raczej odpada. Możemy wziąć sobie czujnik ruchu. To. I możemy sobie wziąć świeczkę. Porobimy kilka testów. Na razie staramy się takie łatwiejsze duchy i przy okazji powoli będziemy szykować się na hunta. Bo na razie wydaje się, że jakby to był ciężki duch, ale jeszcze nie mieliśmy hunta, więc trudno powiedzieć. Ok, to nie jest Wraith. Duch sobie na spokojnie tu pochodził. W soli. Mogę. Ok, creepy. Creepy, creepy, śmieje się miś, cyknijmy mu zdjęcie. Czujnik ruchu zostawimy tu, niech duch się kręci. Raczej to nie jest Wraith. I na razie to tyle wiemy. Na razie to jest cała nasza informacja jakby, którą mamy wyciągniętą. Możemy wziąć krucyfiks. Zrobimy test na Onryo. Raiju może nas zaatakować. Onryo też może, Demon też może. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Weźmiemy termometr jeszcze na wszelki wypadek, żeby w miarę wiedzieć lokalizację ducha. Onryo nie może atakować, kiedy są świeczki w okolicy. On nie lubi ognia, więc ogień blokuje go. Więc rozstawimy sobie tutaj świeczki. Weźmiemy smudge stick, weźmiemy latarkę. Zobaczymy szybko, czy to duch dalej jest tutaj. Nie, pokój ducha dalej jest tutaj. Tu mega zimno. No dobra. Teraz pozdmuchuj świeczki, duchu. Zobaczymy, czy to się Onryo. Okej, duch zdmuchnął świeczkę. Mamy pierwsze zdmuchnięcie. A mamy dwa zdmuchnięcia. What? Okej, trochę insane, trochę insane. Tamtą świeczkę też zdmuchnął, okej. Prawdopodobnie Onryo. Czy już mamy dwa zdmuchnięcia? Jeżeli duch teraz zdmuchnie trzeci raz i krótko potem zainicjuje hunta, to będziemy wiedzieć, że to jest Onryo. What the hell? Okej, zepsułeś światło. Prawdopodobna Mara. Zobaczymy, może odkryjmy tego ducha bez żadnego hunta. To byłoby nawet ciekawe zrobienie to na brak dowodów. Bo wiele duchów bardzo się identyfikuje mocno za pomocą właśnie huntów. Więc jeżeli uda nam się to zrobić bez hunta, to też jest fajnie nawet. No ale come on, jesteś Onryo. O, zdmuchnął i...
I nic. Czyli raczej powiedziałbym, że Onryo odpada. Bo nie mieliśmy żadnego hunta. Onryo by w tym momencie zaatakował. No dobra, to co? Możemy popróbować na Marę, albo możemy po prostu rzucić się już w hunty, jeżeli chcemy. Więc obniżmy naszą psychikę na tyle, żeby nie pękać lustra. Okej, to powinno nam zabrać 20, mieliśmy jakieś 60, czyli powinniśmy być jakoś tego w okolicy 40. Więc to powinno być takie w miarę dobre. Czy ty wyłączyłeś bezpiecznik? A nie, użyłeś krucyfiksu, no tak, ups. Zapomniałem, że wstawiłem tam krucyfiks. Nope. Zapomniałem, że dałem tam krucyfiks, więc zablokowałem ducha. O, halo, sobie śpiewasz. A przynajmniej teraz jak śpiewasz, nie możesz mnie zaatakować. Ghost Eventy na szczęście działają na takim sposobie, że jeżeli duch robi Ghost Eventa, to nie może odpalić hunta. Więc przez ten czas, kiedy duch się tam śpiewa i stoi, to nie może nic zrobić. Znaczy nie może zaatakować przynajmniej. No dobra, dawaj, zaatakuj nas. Okej, duch idzie. No nie jest to Myling. Halo, halo, halo. Duchu. Okej, nie jest to Yokai. O, wait, czy duch zmienił postać? Oj, Obakę. Przez chwilę widziałem, że miał białą brodę, jakby był innym duchem. Okej. Szczerze mówiąc, dobrze może, że jednak ta mapa nie jest na evencie, bo na tym evencie jak ma się Obakę, to Obakę na brak dowodów jest nieodkrywalne. Ponieważ z jakiegoś powodu, nie wiem czemu to zrobili, że teraz jak mam ten event, znaczy duch ma przypisaną postać, jak na event zrobili, że duch inaczej wygląda, biorąc pod uwagę, no, jakie wydarzenie mamy, co jest cool. Tylko problem jest taki, że to trochę psuje Obakę, ponieważ Obakę może zmieniać swoją postać w inne duchy, jakby inne modele duchów. Jakby się transformuje. I co podczas hunta można dzięki temu właśnie wykryć Obakę. To jest praktycznie chyba jedyny sposób, żeby odkryć Obakę, jak ma się brak dowodów. Jakby innego sposobu nie ma. No bo nie mamy dowodu, więc Obakę nic innego nam nie ukaże. Tylko że to jakoś jest popsute przez to, że duch ma przypisany model ducha. Op, zmienił postać, okej, op, to jest Obake 100%. A przez to, że duch zmienił postać, znaczy nie może zmienić swojej postaci, ma przypisanego ducha już, czyli tego małego leśnego duszka takiego z maską, to na to wychodzi, że duch nie może zmienić tej postaci, jakby jest przypisany i whatever, jakby nic więcej nie zrobisz już z tym. Co trochę sprawia, że właśnie Obakę na takim wyzwaniach jak brak dowodów, nad czym ja się spaliłem właśnie, bo raz dostałem właśnie Obakę, na wtedy jak robiłem brak dowodów, bo chciałem robić duży współczynnik na tych wielkanocnych zadaniach, żeby zobaczyć, ile punktów dostanę. No i dupa, dostałem Obakę i Obake była nieodkrywalna, bo ani razu się nie zmieniła przez to, że ma przypisany jakby model. Co trochę sucks, nie wiem czemu to tak zrobili, no ale okej. Ale mamy Obakę. No i pierwszy duszek odkryty, poszło w miarę gładko.
12 minut, no to tak średnio, ale to dlatego, że wiele czasu spędziliśmy na takim niehuncie. Mogliśmy tego ducha odkryć od razu, jakbyśmy odpalili hunta, więc zróbmy kolejną rundę tak. Ok, pierwszą rundę rozegraliśmy tak spokojnie, w sensie, że sobie chodzimy, odkrywamy, usuwamy kilka duchów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz od razu wrzucimy się w hunta. Więc mamy Megan Williams, odpędź ducha, oczyść, ucieknij. Ok, mamy idealne combo na... To jest idealne combo na apokalipsę wyzwanie, czyli najtrudniejsze wyzwanie w grze. Ponieważ tak, dzięki temu combo <laughs> możemy zrobić wszystkie zadania podczas jednego hunta, bo to wystarczy, że mamy uciec, czyli duch musi nas zatrzymać podczas hunta. Mamy go zesmudge stickować podczas hunta i normalnie. Więc to można zrobić praktycznie na raz, bo jeżeli smudge stickujesz ducha, to raczej będziesz go smudge stickować podczas hunta. Ok, mamy kość. Więc to jest najlepsze combo, serio, tego zadań, jakie może dostać. Bo to może zrobić wszystko po prostu pał, na raz. Jeden hunt, jeden smudge stick, git. No dobra, zobaczmy, gdzie ty jesteś. Okej, jesteś w tym pokoju tutaj z króliczkiem. Więc od razu wrzućmy się w hunta. Obniżmy naszą psychikę tak, bufś, do 40%. Okej, używasz tego, interesting. Okej, wiemy, że to nie jest Oni. Więc no, nawet jednego duszka już możemy sobie usunąć z naszej puli możliwych duszków. No dobra, i zobaczmy. Może dostaniemy tutaj ducha, który od razu nam ukaże jakąś specjalną specjalność, że tak powiem. Bo niektóre duchy można... Okej, wyłączyłeś bezpiecznik i czymś rzuciłeś, więc to nie jest dżinn. Damn, okej, już dwa duszki, już mamy dwie interakcje. Już wiem w miarę, jaki to duch nie jest. Poza tym duch tutaj jakby też do nas przyszedł. Dziwne, bo pokój ma tam. Oh, there we go. Myling? Jest trochę cichy. O, jesteś fast. What? O, czemu jesteś fast? O, Revenant! A nie, spowolniłem ducha tym. A nie, tak czy siak. Okej, wait, to jest Revenant? Dlatego duchowi tak długo zajęło wyjście z pokoju, bo był po prostu mega slow. Przez chwilę myślałem takie, pierwsze widzę, że duch jest szybki, jak nie widzi, że dżinn, ale duch dalej był szybki nawet jak tu dobiegł już. Był mega szybki, więc to będzie Revenancik raczej. No tak brzmiał trochę slow. Tak, no, znaczy przynajmniej nie słyszałem go za bardzo, jak tam w pokoju był. Tak dziwiłem się, czemu tak długo duchowi zajmuje wyjście stamtąd. No i ludzie, zobaczcie. <laughs> Wszystkie zadania zrobione. Jeden smudge stick. To jest mega OP. No więc duch jest zesmudge stickowany. Możemy zobaczyć, czy to nie jest mimik. Mimika też możemy sprawdzić na podstawie tego, czy po prostu podczas kolejnego hunta będzie miał to samo zachowanie. To jest też sposób na odkrywanie mimika. Nie musimy od razu rzucać się w orby, chociaż orby są najłatwiejsze. Wiem, że tu masz pokój.
Czy mamy orby? Nie. Nie widzę orbów. Oh Jesus. Okej. Yeah. Jesteś very scary. A znowu mamy baby. Okej, pechowo baby. Okej, mamy hunta. No, brzmi od razu fast. I brzmi slow. Jop. Słuchajcie go tu. Tu. Typowy Revenant. Mamy Revenancika. No i się okej, czyli tutaj akurat dostaliśmy takiego ducha, którego możemy odkryć podczas hunta tak od razu. Jakby nawet nie musimy się za bardzo zastanawiać. I dobrze, że wzięliśmy na tą rundę, postanowiliśmy zagrać bardziej szalenie. Czyli od razu odpalić, rzucić się w hunty, bo jakbyśmy teraz tam chodzili, próbowali najpierw, czy to jest Mimic, czy to jest Wraith, to zajęłoby to o wiele, o wiele dłużej niż tak jak po prostu od razu rzucamy się w hunty. No to zależy, jakiego ducha się wylosuje, tak? Czasami lepiej rzucić się w hunta, czasami lepiej jest sobie powoli poszukać duszka. Jak kto woli. Dobra, mamy Revenanta. Nice. Badabim, badabum. Wyzwanie idzie bardzo dobrze. Jeżeli tak dalej pójdzie, to zrobimy szybciutko, będziemy mogli zbierać kolejne punkciki. Dobra, trzeci, miejmy nadzieję, ostatni raz. I tym razem... Tym razem zróbmy... Też rzucimy się od razu w hunty, why not? Mamy pillsy, pillsy, które przywracają nam psychikę. I zobacz, mamy Ted Winter, mamy Ghost Event, zrób zdjęcie ducha i oczyść. Dobre zadania. Dobra, let's go. O, mam ładny wschód słońca. Jesteśmy na Grafton, który będzie kiedyś w pewnym czasie przerabiane. Będzie taką jakby pracownią, taką opuszczoną pracownią, gdzie widziałem będzie pełno manekinów i innych rzeczy, więc będzie wyglądać creepy na pewno. Ta mapa będzie bardzo pod takie właśnie jakieś zabawa manekinami, co jest cool. Lubię, że takie różne mapy będą miały różne takie jakby własną właśnie, własne, nie wiem jak to nazwać, no, osobowość. Lubię, że właśnie Blizzard jest teraz takim bogatym takim domem, a Grafton będzie takim opuszczonym, starym, takim zapyziałym domem, jakimś pracownię gdzieś, gdzie były. I to będzie nawet mega cool. Szczególnie jeżeli duch będzie mógł się bawić manekinami. A widzieliśmy na Blizzard, że mamy nowe manekiny. To są wiele bardziej creepy niż te manekiny takie, które mają ręce i głowy. To jest trochę scary. Ale gdzie ty jesteś, duchu? O, jesteś dosłownie tutaj w wejściu. Aha. Aha. Jesteś dosłownie tutaj, tak? Tak to wygląda. No dobra. Skoro tu jesteś, to możemy to szczerze mówiąc wykorzystać na szybko. Bo psychikę troszeczkę zjechaliśmy o 20%, bo użycie lustra, tak? Zużywa od razu 20% tak na starcie. Kiedyś tego nie robiło, ale później znerfili, bo ludzie po prostu używali lustra tak, hop, hop, tak szybko podnosili i stracili tylko 1% psychiki, a mogli od razu wiedzieć, gdzie duch jest. Co jest trochę No jakby to powiedzieć, jest trochę bardzo silne. <laughs> Wiedzieć, gdzie jest duch za pomocą 1% psychiki. No troszeczkę insane. Nie ma co się tu oszukiwać. Wiem, że duch jest tutaj, jest dosłownie w wejściu. I orbów nie widzę, więc raczej mimik nam odpada. No. Dobra, więc zobaczmy, czy tutaj sól możemy rozstawić. Może dostaniemy jakiegoś Wraitha czy coś, cholera wie. Dobra, duch wszedł sól, więc wiem, że to nie jest Wraith, więc... O, duch sobie poszedł do góry, okej. Czemu do góry idziesz? Na górze nic nie ma, chodź tutaj, zostań z nami. Się zabawimy trochę. Dobra, więc zdetonujmy troszeczkę psychikę. O, słyszałem światło. Duch zgasił światło. Duch zapalił światło, to nie jest Mara. Very good, very good. Właśnie chciałem iść tam i stryknąć te światło. Żeby zapalić światło, zobaczyć, czy mi duch od razu zgasi, ale no, to nie jest Mara. Nice, okej. Wow, okej. Czy nawet nie zaczęliśmy rzucać się w huntę, już trzy duchy sobie usunęliśmy. Tak, 40% weźmy psikę. I zobaczmy. Sporo gasi świateł strasznie. Nie lubi świateł, co? Chciałbyś może zaatakować? Czy ty jesteś Shade'em? Shade może zaatakować tylko poniżej 305, więc jak jesteśmy na 40% psychiki, to duch nie będzie mógł nas zaatakować. Diogen też można zaatakować tylko poniżej 40. Oh, Jesus. O, to jest jakieś zachowanie Banshee albo Phantom. What? Okej, nie, Phantomem nie jesteś. What the hell was that? To dosłownie na mnie był. Wait, to jest sporo rzutów. Są mocne rzuty. Wait, Obakę, what? Widziałem zmianę znowu. Wait, znowu Obakę? Wait, to było takie dziwne zachowanie, what? Widziałem mocne niby rzuty. Duch zaatakował dosłownie z mojej pozycji, jakby... Jesus. Pięknie to nie grasz, ale duch dosłownie zaatakował gdzieś stąd. Dosłownie gdzie ja stałem, więc to było takie zachowanie Banshee, bo Banshee przychodzi do swojego celu. Więc jeżeli macie ducha, który często atakuje w waszej okolicy, tak właśnie strasznie blisko, chociaż wiecie, że pokój ducha naprawdę jest tam albo gdzieś tam, gdzieś daleko, a duch ciągle atakuje gdzieś w waszej okolicy, to możecie powiedzieć, że to jest Banshee albo Phantom. Bo to są dwa duchy lub Wraith. Wraith to może do was teleportować, ale tu wiem, że to nie jest Wraith, bo wszedł sól. Więc Banshee, Phantom to są dwa takie duchy, które często do nas przychodzą i mogą nas atakować bardzo blisko w naszej okolicy. Więc to było takie dziwne, że duch zaatakował dosłownie na mojej tutaj miejscu, chociaż pokój ducha ma tam. Ale widzieliśmy zmianę. Ja wcześniej też widziałem, jedno, tak mi się wydawało, że duch się zmienił, ale takie no, pewnie mi się przewidziało, ale nie, drugą zmianę widziałem full, full, stuprocentowo. I wiem, że to jest mimik.
What? Gdzie ty jesteś? Okej. Tu patrzysz się w ścianę. No wiem, że to nie jest Phantom. Na podstawie Hunta też wiedzieliśmy, że to nie jest Phantom, bo migał normalnie. Phantom rzadziej mryga, więc jest mniej widoczny podczas Hunta. To jest dość groźną umiejętnością. Więc to było takie zachowanie Banshee, tak przyjść do mnie i zaatakować tak od razu obok mnie. I też to był śpiewający Ghost Event, co Banshee robi częściej. Mega weird, ale widzieliśmy zmianę. Wiem, że to nie jest mimik, bo nie mamy orbów. Nic innego za bardzo nie wymyślam. Ja widziałem dosłownie zmianę ducha. Mam po prostu znowu Obakę po raz drugi w tym wyzwaniu. Na Obakę się zaczęło, na Obakę się skończy po prostu. Okej, duch teraz tam w miarę korzysta z przedmiotu, może zmienił swój pokój. A mamy mniejszą psychikę, więc ma większą szansę, że może zmienić pokój, bo im mniejsza psychika, tym większa szansa, że duch zmienił swój pokój. No i to zależy od poziomu trudności. Jest, znowu się zmienił. Nie, czy to jest Obake, okej. Strasznie dziwne. Na początku bym pomyślał, że to jakaś Banshee będzie. Że przyszła do nas i odpaliła hunta od razu obok nas. Chociaż jej pokój jest tam w wejściu, więc to było strasznie podejrzane. Ale duch po prostu musiał przypadkowo do nas przyjechać. Widać te zmiany. Już drugą widziałem. Okej. Tu Obakę znowu, I mean. Przyjmę to, dzięki temu wyzwaniu mamy szybko zrobione brak dowodów. Jak widzicie, bardzo fajne wyzwania. Szczególnie jeżeli zna się na ducha oczywiście. I to zależy, jakiego ducha się dostanie. Jak dostaniemy jakiegoś ducha na przykład jak Yurei albo Goryo, no to mamy przerąbane. To jest jakby te dwa duchy, to jest najgorsze combo. To jest finalne combo duchów, jakie zostaje nam, tak naprawdę. Te duchy po prostu jest 50-50. Albo Yurei zrobi swoją umiejętność, albo będziecie musieli zgadywać, bo Goryo nie ma nic pod zero dowodów, czy brak dowodów takiego, żeby go odkryć. Jasne, nie zmienia pokoju, ale to jakby każdy duch może tak mieć, że po prostu, hej, mieliście po prostu na przykład, nie wiem, poltergeista, który nie chciał zmienić pokoju, albo mieliście akurat Mylinga, który nie chciał zmienić pokoju. Istnieje taka możliwość, więc ja tutaj mamy Obakę, bardzo widocznego Obakę, który się zmieniał i nawet zrobiliśmy wszystkie zadania jakimś cudem, okej. Czemu nie? I bada bim, bada bum, tygodniowe wyzwanie skończone, kolejne 5000 pakowane w nasze konto money. No i najsik, bardzo fajne wyzwanie, na bardzo fajnej mapie na Grafton, bardzo przyjemnie się gra, więc jestem ciekaw, jak tą mapę przerobią w najbliższym czasie. W najbliższym czasie nie wiadomo kiedy, ale Grafton jest kolejną mapą na celowniku, która będzie przerabiana, bo Grafton widzieliśmy już tam takie małe zapowiedzi, jak będzie wyglądać już wcześniej, nawet jak Blizzard zapowiadali, jakby te mapy obie zapowiadali razem. Więc jestem ciekaw, kiedy ta aktualizacja wejdzie i kiedy też wejdzie ta aktualizacja, która przerobi cały system robienia zdjęć. To wszystko na razie czekamy. Ma być w tym roku, no ale zobaczymy. To różnie jest z tymi grami, jak coś zapowiadają. Więc no nic, wyzwanie bardzo fajne. Jeżeli znacie się na duchach, to powinniście w miarę bezproblemowo to wyzwanie przejść.